Machamy, Lucia, machamy! Machamy! A gdzie reszta? A gdzie reszta? Idą następni, machamy! Machamy! Ty też machaj. Nie palcem, tylko całą ręką. Uuu, witamy! Tutaj, tutaj zapraszamy, tutaj do nas!
Tutaj na chodnik.
Szkoła w Białce, szkoła w Białce, machajmy im! Wspaniale, stracony jest dzień bez uśmiechu, więc dzisiaj dzień nie może być stracony. Piękne uśmiechy na buzie. Krzyczymy swoje hasło. Chodzimy. Nie będziemy was dzisiaj bili, naprawdę, naprawdę nie będziemy bili. Witam serdecznie nauczycieli, panią dyrektor, brawa dla pani dyrektor. Piękne. Dziecko też człowiek, jeszcze widziałam, oczywiście. Oczywiście, że człowiek. Jeszcze bliżej, wiecie, ja trochę już jestem z tych, co mają za krótkie ręce do czytania. Nie bijcie nas, żebyśmy nie bili. Wspaniałe hasło. Słuchajcie nas, żebyśmy umieli słuchać, tak. Nie poniżajcie nas, żebyśmy nie poniżali. Kochajcie nas, żebyśmy umieli kochać. I jeszcze tam, o, szanujcie nas, żebyśmy szanowali innych. Dzisiaj to bardzo proszę przestrzegać. Szanujemy się wszyscy nawzajem, a ja wam gwarantuję, że kocham was wszystkich. Stracony jest każdy dzień bez... Wspaniale, pan wójt i pani Ewa rozdają wam cukierki i myślę, że nie ma co stać na tym słońcu. Ja poproszę te trzy dziewczynki, Izę, Sylwię. Już rozdzielacie, tak? Aha, wy już normalnie sprytniejsi jesteście ode mnie. Otóż będą trzy drużyny. Te panie, dziewczynki, pozostańmy przy tym, mają trzy kolory naklejek, które będą was charakteryzować, tak to ujmę. Trzy drużyny, czerwona, zielona i niebieska. I zaraz te trzy drużyny będą uczestniczyć w zawodach, w zabawach. Takie może bez rywalizacji, z rywalizacją, pełna integracja. Szanujemy się dzisiaj i uważamy, że stracony jest każdy dzień bez... Wspaniale, czyli uśmiechamy się.
To będzie czas start. Uwaga.
No i moi drodzy kochani, piękna była konkurencja, zwłaszcza końcówka. A teraz wszemi wobec ogłaszam, że niebiescy mają 3 punkty!
Dobra, to ja w takim razie zapraszam Was na przeciąganie liny. Widzę, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Również będę potrzebowała kilku osób. Proponuję odsunąć. Stańcie trochę dalej. Proszę, aby liderzy grup wybrali z każdej drużyny 6 dziewczyn i 6 chłopców od klas 1-6. Dobra?
Częstotliwość przeciągnięcia na tą stronę. Dwa razy. Dziękujemy pięknie. Pani Izabelo. Kochani, zapraszam, jesteście, pani Sylwia jest, jeszcze pani Iza, ale chyba, że pani Iza odpoczywa troszeczkę, także przejmujemy inicjatywę. Ja jestem głową, a pani Sylwia jest ogonem. Robimy wielki rząd za mną i w kolejności jak chcecie. No ustawiajcie się jeden za drugim, jeden za drugim, jeden za drugim. Naprawdę, bez różnicy. Bez różnicy, kto za kim stoi. Kochani, robimy wielką, ogromną, największą w Milejowie gąsienicę, która nie ma 100 nóg, tylko ma więcej. Czy ta gąsienica, bo moja głowa się ogląda, chciałaby nie zobaczyć ogona.
Zapowiadę. Dobra, dżownica, łapiemy się. Łapiemy się, dżownico, za bioderko. Nie bój się mnie, nie gryzę. No i uwaga, jademy. Jedziemy po pana wójta na razie z nią, ale znajdziemy go. W najciemniejszej czeluści gminy znajdziemy pana wójta. Łapiemy radnych. Uwaga, łapiemy radnych. Jest radny numer 1. Zapraszamy do dżownicy, zapraszamy. Jest radny numer 2. Ale pan wójt przyspieszenia dostał. Radny numer 2. Jedziemy. A po drodze wszyscy inni się łapią. O, ale nie biegniemy, nie biegniemy, kochani. Nie biegniemy. Kochani, brawa! Dobra, kochani, idziemy dżownicą, puszczamy się, nie trzymamy i machamy rękami u góry. Ale wszyscy machają wesoło, obydwie mają, mogę tylko jedną. Teraz idziemy i robimy tak. Wesoło, a co jest? Zakręcamy się, zawijamy się w ślimaka. Machamy rękami do góry. Piszczymy! Głośniej piszczymy! A teraz krzyczymy, niech żyją dzieci! I jeszcze raz, niech żyją dzieci! A teraz krzyczymy, hurra! A teraz krzyczymy, kochamy szkołę! Wiedziałam, że to będzie ciszej. Machamy rękami do góry i kręcimy żaróweczki, wkręcamy tak żaróweczki do góry. A teraz myjemy szybki obydwiema rękami. Myjemy szybki, myjemy. Brudne szybki znowu są. A teraz robimy hawajskie Barbie, czyli tak. Hawajska Barbie, Wszyscy. Nie obijać się, machać rękami. O, dżownica się rozdwoiła. Spotkały się dżownice, proszę Państwa. I piszczymy znowu! Nie obijać się, machać rękami, machać koniec z Lizą. Liza się rozleniwiła, kochani. A teraz krzyczymy: kocham mamę i tatę! Kocham babcię i dziadka! Kocham Dom Kultury! I Bibliotekę Gminną kocham też!
Kibicowania. Brawo, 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 brawo! No niestety, przykro nam, pan wójt odpadł. Dziękujemy panie Andrzeju. Pan Andrzej jest z grupy. Pan Andrzej jest z grupy czerwonych. Dopisujemy grupie czerwonym. Żonglerka 3 punkty. Pan wójt niebieskie 2 punkty. I tutaj był pan jeden ze strażaków, który nie miał koloru. I co? Dla zielonych punkt. Pan strażak oddaje zielonym 1 punkt. Mimo iż...
Jabłko ma leżeć na głowie, można sobie... Wkładaj, wkładaj to jabłko z powrotem. Pomału trzeba walczyć. A gdzie ten doping do jasnej anielki? No doping, halo! Czapkę sobie ściągnij, bo zobacz, koledze też jest przez to źle. Ściągnij czapkę. Ściągnij, ściągnij.
Kochani, proszę nie trzymajcie jabłek rękoma, tylko z boku. Asekurujcie jabłko, żeby było dla drugiego uczestnika.
Po uspokojeniu się fali wzburzonej 5 centymetrów! Pamiętać proszę. Idziemy mierzyć... Boże, co wy byliście? Niebieski. Mierzymy niebieski. O, w mordę i tasakiem! 9 centymetrów! I teraz zmierzymy czerwonych. Proszę przepuścić panią Mariolę. Ej, chłopcy. Mierzymy, mierzymy i kochani. O, w mordę dogrywka, bo jest 9! Robimy tak, z patelni wszyscy czmych i czerwoni z niebieskimi dogrywka. Reszta na bok, szybko, szybko dzieci czmychają z patelni. Czmychają z patelni. Zieloni mają już gwarantowany jeden punkt. A teraz gramy o pierwsze i drugie miejsce. Jak gwiznę w podobiznę to startuje.